Przypomnijmy, kilka dni temu na profilu schroniska Animals w Białogardzie opublikowano nagranie, na którym jego właściciel znęca się nad jednym z psów. W rezultacie schronisko zamknięto, a przebywające tam 50 psów zostało ulokowanych w innych przytuliskach, m.in. w Kołobrzegu, gdzie trafiło 11 psów.
Generalnie psy nie są w złym stanie. Mamy co prawda wyzwanie w stosunku do jednego psa, którego leczymy w tej chwili z podejrzeniem parwowirozy. Mamy jednego psa z uszkodzeniem skóry na łapie. Mamy też jednego psa z niedowładem kończyn tylnych.
Gorzej z kondycją psychiczną zwierząt.
Są bardzo wyciszone, wypłoszone te zwierzęta, ale być może to jeszcze powoduje ten stres, zmiana miejsca i po prostu wyłapywanie ich w godzinach nocnych, to może mieć jeszcze wpływ na to.
Psy aktualnie przebywają na kwarantannie, ale po okresie 14 dni podjęta zostanie decyzja o ich możliwej adopcji.
Czekamy w tej chwili na decyzję pani burmistrz Białogardu i czekamy jeszcze na spływ całkowitej dokumentacji tych zwierząt, które tutaj są. Mamy już częściową wiedzę, z tym, że na tą chwilę nie posiadamy informacji, z jakich gmin są te psy, ponieważ dokumentacja w Białogardzie, w tamtym schronisku, no po prostu nie jest udostępniona żadnym władzom.
Schronisko Animals decyzją lekarza powiatowego zostało zamknięte. Szkoda tylko, że dopiero teraz, bo o tym, że dzieją się tam okrutne rzeczy, mówiono już od dawna.
Praca nad schroniskiem w Białogardzie trwała kilka lat, z tym, że no, było to osamotnione działania prokuratury umorzenia następowały. No, dziwne laurki organizacji prozwierzęcych wpływały na korzyść tego schroniska, no ale w końcu już wszyscy widzieliśmy ten film i chyba miarka się bardzo mocno przebrała.
Wszelkie informacje na temat adopcji można uzyskać pod numerem telefonu 94 35 166 83 lub na stronie Facebook Rexa. Osoby chętne wspomóc kołobrzeskie schronisko i jego mieszkańców mogą podarować pełnowartościową karmę lub przekazać swój 1% podatku.